Piąty dotyczy spraw budżetowych. Myślę, że pani Trzasko dokładnie omówi, tak, te zmiany, które miały nastąpić. Bardzo proszę, pani skarbnik.
Wczoraj faksem otrzymaliśmy decyzję od pana wojewody przyznającą środki na zakup samochodu dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Dunajku. Jest to kwota dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Następnie decyzja Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Olsztynie przyznająca środki w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych na zakup tego samochodu. Wartość, cał-, wartość zakupu całego samochodu wynosi dwieście tysięcy złotych. sto czterdzieści tysięcy złotych mamy, uzyskaliśmy w formie dotacji i sześćdziesiąt tysięcy złotych potrzeba naszych środków. Nasze środki proponowałabym w związku z tym, że otrzymaliśmy z, w formie dotacji celowej zwrot wydatków z funduszu sołeckiego, który, był, który był wydatkowany w roku dwa tysiące dziesiątym, kwota dwieście osiemdziesiąt tysięcy, otrzymaliśmy prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych, czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Tą kwotę proponowałabym przeznaczyć na zakup samochodu i proponujemy następnie brakujące dziesięć tysięcy złotych zmniejszyć w którejś ze szkół z tytułu oszczędności, które były poczynione, i to byłaby kwota dwieście tysięcy złotych na zakup tego samochodu. E, jeszcze następna propozycja, ta kwota byłaby uwzględniona, jeśli Państwo wyrazicie zgodę, w wieloletniej prognozie finansowej i w zmianach do budżetu. Gdybyście Państwo zezwolili, mój kolega przygotowuje te zmiany dotyczące wieloletniej prognozy i zmian w budżecie i wtedy byśmy Państwu na sesji rozdali, jeśli Państwo wyrazicie zgodę. A szczególnie chodzi nam o zakup tego samochodu z tego tytułu, że rozliczenie tych środków musi nastąpić do końca listopada, a procedura przetargowa trwa aż trzydzieści dni, to abyśmy tylko się zmieścili w tym terminie.
Mhm, dziękuję bardzo. Czy są pytania do pani skarbnik? Bardzo proszę, pan radny Waraksa.
Ja mam pytanie, tylko powiedzmy, trzeba prezent przyjąć i przyklasnąć i dopłacić, tylko y, czy to oblik jest, że Dunajek? No bo mamy, że Górne, mamy na bazie Prężów chyba w Grabowie tą, tą jednostkę.
Czym to spowodowane jest?
Grabowo ma nowe, Górne ma nowe i teraz by Dunajek miał.
Aha. A, rozumiem, dziękuję.
I bym bardzo prosiła od razu, bo oni mają dwa samochody, mają czterdziestoletnie te samochody, żeby
To nie można do górnego Nie, nie rozumiem, dziękuję.
Nie, w Dunajku to trzeba go wypchać pierwszą strażacką proszę pana.
likwidować tamten. A i, ale i zlikwidować też.
Wyciągnąć ciągniki.
Dziękuję bardzo. Pan radny Tomasz Luto.
Nie,
Dlaczego do górnego?
Pan radny Luto.
Do jakiego górnego?
Proszę o ciszę.
Z tego, z tego co pamiętam, jeszcze jakiś czas temu mówiliśmy o zamykaniu szkół.
nie, no nie, ja mówię,
No teraz na oszczędnościach pozyskanych ze szkół chcemy kupować wozy strażackie, także jakoś, jakoś nijak ma to się jedno do drugiego.
To chcę odnieść się do, do, do słów pana radnego.
Bo jaka likwidacja?
Pan burmistrz może.
Oszczędność w oświacie do zakupu wozu strażackiego.
No. No.
Znaczy ja nie, nie jestem za bardzo w sprawie, Marian do
No, propozycja pani starosty.
dziesięć tysięcy.
mnie.
Bardzo proszę o ciszę.
Ja nie jestem.
dziesięć tysięcy złotych, żeby już było jasno.
A to nie, a nie w urzędzie oszczędność.
Ile, ile Krysiu, z naszego budżetu na ten samochód?
Z naszego budżetu na sześćdziesiąt tysięcy złotych trzeba e, pozyskać. Prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych uzyskaliśmy ze zwrotu e, Funduszu Sołeckiego. Jest to w formie dotacji celowej. Wydatki poniesione w roku dwa tysiące dziesiątym i w tym roku dostaliśmy dwadzieścia procent.
Tylko ja kompletnie nic nie słyszę, bo jest gwar, szum, pan, ja nie słyszę końca.
W roku dwa tysiące dziesiątym na Fundusz Sołecki wydaliśmy dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych, trochę mniej. Z tej kwoty w następnym roku, czyli w roku dwa tysiące jedenastym, składamy wniosek do pana wojewody o przyznanie środków w wysokości dziesięć, dwadzieścia bądź trzydzieści procent wydatkowanych środków na fundusz, w zależności od dochodu na mieszkańca.
Chodzi o zwrot, o refundację, tak.
O zwrot. I y, w naszym przypadku wynosi to dwadzieścia procent wydatkowanej kwoty w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest to prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Te pieniążki uzyskaliśmy. I ja proponuję, żeby te środki przeznaczyć na zakup tego samochodu i nie utrzymywać starej, starych środków, bo gro utrzymania to są paliwo i one są przecież takie drogie. To lepiej mieć ten nowy samochód. I zmniejszamy środki w szkołach, poszukamy dziesięć tysięcy te brakujące, nie w likwidacji.
Pan burmistrz, bo to
No, ja sądzę, że tutaj chcę się odnieść do wypowiedzi pana radnego Tomasza Luto. To, że my szukamy od dłuższego czasu oszczędności w szkołach, to jest dobry kierunek, ponieważ w szkołach mamy największe możliwości poszukania oszczędności w wydatkach bieżących. Bo to jest dziedzina, w której największy procentowo udział w wydatkach występuje. Więc Każda oszczędność w szkołach daje nominalną, nominalną dużą oszczędność działalności gminy. Ta oszczędność w szkołach niekoniecznie musi być, musi skutkować obniżeniem jakości przekazywania wiedzy uczniom. Chciałbym zwrócić uwagę, że myśmy jako gmina Gołdap przez te ostatnie dwadzieścia lat dali naprawdę prawie że komfortowe warunki zarówno nauczycielom, jak i rodzicom, jak i dzieciom. Skoro jest generalnie kryzys i w Europie, i w świecie, i w Polsce, i wszyscy szukają oszczędności, to raczej trzeba zaczynać od tych dziedzin, gdzie, jest, gdzie są warunki zbliżone do komfortu, a, a, nie, a, nie, a nie w innych dziedzinach i gdzie te oszczędności można rzeczywiście uzyskać. Natomiast to nie znaczy, że jeśli uzyskujemy oszczędności w dziedzinie oświaty, gdzie powiedzmy zmniejszamy trochę komfort, ale utrzymujemy nadal wysoki standard, to nie znaczy, że zamykamy wszelkie inne dziedziny działalności samorządu czy działalności życia społecznego w Gołdapi. Jednym z zadań własnych gminy jest utrzymanie Ochotniczych Straży Pożarnych. Ochotnicza Straż Pożarna, przypominam, to jest ratowanie mienia, to jest ratowanie w niektórych przypadkach życia, nie tylko w czasie pożaru, ale również w wypadkach samochodowych, które się zdarzają. I mobilność i stan techniczny sprzętu, jakim dysponuje również Ochotnicza Straż Pożarna. Ja nie pamiętam, czy Dunajek jest w systemie krajowym.
Jeszcze nie.
Na pewno Grajewo, na pewno Grabowo, na pewno Górne i Dunajek stara się o, o przystąpienie do systemu krajowego.
Nie, tak, tak. Tak,
Więc różnie w życiu bywa na drodze, więc tutaj przeciwstawianie się, przeciwstawianie takiego hasła, że tu szukamy oszczędności w oświacie, słusznie, że szukamy oszczędności w oświacie i to są duże potencjalne możliwości, i tego, że chcemy doposażyć, doposażyć Ochotniczą Straż Pożarną, która, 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 która jest zapisana jako zadanie własne gminy i od tego nie uciekniemy, jest moim zdaniem pozorną sprzecznością i w ogóle tu nie ma sprzeczności.
Gdzieś już były.
To, że się oszczędza na oświacie i poza tym proporcje w wydatkach i tak dalej. My docelowo chcemy parę milionów na oświacie osiągnąć, a tutaj jest parędziesiąt tysięcy, które stanowi o dobrej jakości funkcjonowania jednostki, która nam jest podległa i która nie jest powołana do festynów i do zabezpieczenia festynów, tylko jest powołana de facto do, dla bezpieczeństwa ludności, w tym ludności Poćwinki, Grabowa, Wronek, Marcinowa i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje mi się, że tutaj takie przeciwstawianie jest zbyt daleko idące.
Pan radny Kowalczyk, proszę o głos.
Ja chciałbym już pięćdziesiąt tysięcy to jest zwrot z Funduszu Sołeckiego. Uważam, że tyle jest potrzeb na wsi, że te pięćdziesiąt tysięcy powinno właśnie iść między innymi w drogi i na przykład y, y, w most w Guśnińskim Młynie, na przykład. A dziesięć tysięcy, panie burmistrzu, w maju lub w czerwcu te pieniądze były przeznaczone, były w budżecie i oddaliśmy, mi tak się przynajmniej wydaje, że zostały oddane ze względu na to, że był, było mówione, że samochód w Dunajku nie będzie zakupiony i oddaliśmy na inne cele, te dziesięć tysięcy.
Nie mam pojęcia. Nie, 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 nie słyszałem.
Tak to było w maju, ale te dziesięć tysięcy złotych wróciło do Ochotniczej Straży Pożarnej, ponieważ Ochotnicza Straż Pożarna w całości te dziesięć tysięcy macie Państwo objaśnienia.
Tak to było w maju.
Zmniejszyliśmy tak, bo y, mieliśmy informację, że nie uzyskamy pieniędzy od pana wojewody. Pan wojewoda teraz z rezerwy swojej przyznał te środki, proszę Państwa. Należałoby sto czterdzieści tysięcy.
Znaczy musimy sobie, jeśli można, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy utrzymujemy zasadę, że tam, gdzie mamy zewnętrzne...
Tak, no, tak.
Ale,
Poczekam chwilę, poczekam chwilę. E, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy utrzymujemy trwałą zasadę. E, jeśli otrzymujemy zewnętrzne środki na zadania nasze, własne, za które jesteśmy odpowiedzialne, odpowiedzialni i które i tak, których finansowanie i tak, którego finansowania i tak nie unikniemy, i tak nie unikniemy, to czy warto skorzystać z okazji, że wojewoda akurat daje dziewięćdziesiąt tysięcy, czy nie warto? Możecie Państwo przegłosować to negatywnie, ale za pół roku czy za rok ten samochód i tak trzeba będzie kupić i dać z własnych budżetowych środków dodatkowo dziewięćdziesiąt tysięcy, bo nie będziemy mieli swojego wojewody. I to jest jasna sytuacja, to jest sytuacja zero-jedynkowa. No, Państwo mogą y, przegłosować to negatywnie, macie do tego absolutne prawo, ale musicie sobie zdać sprawę z tego, że za chwilę będziecie głosować, jeśli nie za rok, to za dwa. I część z Państwa będzie znowu postulowała, że w Dunajku jest straszne wyposażenie, że jest niebezpiecznie, że nie, nie są w stanie uratować życia ludzkiego czy mienia ludzkiego i wtedy zapomnimy o tym, że wojewoda da, chciał dać dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest tyle, co mam, co mam do
Ale naprawa tego sklepu to też tak.
ale Grobowa dialog, panie burmistrzu, ale uważam, że ja uważam tylko, że pięćdziesiąt tysięcy, nie mówię, żeby nie dawać, rzeczywiście, że dostaniemy tyle pieniążków, prawda, od wojewody i bo uważam, że te pięćdziesiąt tysięcy, które dostaliśmy zwrotu między innymi z Funduszu Sołeckiego, powinny iść dalej, czyli na Fundusz Sołecki, ewentualnie na, yy,
powiedzenia na ten temat.
Gmina
na, na wieś.
Szczerze mówiąc, ten fundusz sołecki to jest coraz, coraz większe wątpliwości moje.
Ja rozumiem, ale istnieje, panie, panie burmistrzu, ale istnieje, no, nic, no, rozumiemy to, że wątpliwości są, tylko że istnieje i
Państwo mają prawo do przegłosowania wszystkiego.
Dziękuję bardzo. Pan Dominiuk.
Moja propozycja jest taka, żeby oświatę zostawić na razie w spokoju. Mamy trudny rok, mamy bardzo dobrze straż zaopatrzoną, rozwiniętą na terenie Grabowa i te pieniążki możemy przekazać na inne cele, które naprawdę są potrzebne.
I zrezygnujemy z dziewięćdziesięciu tysięcy dotacji wojewody, tak?
sto czterdzieści.
To znaczy, jeżeli
Musicie Państwo świadomie, świadomie podjąć decyzję, że dziewięćdziesiąt tysięcy po prostu nie zostanie
Jeżeli to przepadnie, to nie. Myślałem, że można wykorzystać to.
Jak można? Ale mówimy wyraźnie. Co chwilę można, panie przewodniczący? Szanowni Państwo, mówię wyraźnie. Jeśli Państwo podejmiecie negatywną decyzję, to mówicie Państwu, Państwo, nie chcemy pieniędzy wojewody w wysokości dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, bo to nie jest tak, te pięćdziesiąt tysięcy można przeznaczyć na każdy cel, macie Państwo rację, ale to nie znaczy, że każdy inny cel zostanie wsparty dziewięćdziesięcioma tysiącami z dotacji wojewody. No, to jest dosyć, to jest dosyć jasne. Czy czterdzieści?
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dostajemy dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt od wojewody, a pięćdziesiąt ze Związku Ochotniczych.
Czyli sto czterdzieści razy, nie dziewięćdziesiąt, jasne.
Ka- każdy rozumie tę sytuację, na pewno każdy jest za tym, żeby, żeby dołożyć się do tego, do tego samochodu, tylko żeby to, żeby nie były zaraz następstwem tego takie sytuacje, że będzie trzeba zamknąć którąś szkołę, no bo potrzeba dziesięć czy dwadzieścia takich wozów. O tym.
Ale mamy tylko trzy ochotnicze straże pożarne na terenie naszej
Ja przykładowo podałem, ja dałem, dałem tylko przykład.
Te dwie są tak blisko siebie, że w innych terenach gminy nie ma tych straży pożarnych. A te dwie, dwie które mówię w Górnym i w Grabowie, są tak dobrze wyposażone, że...
Za chwilę będziemy głosować tę sprawę, ale głos wcześniej jeszcze prosił pan radny Baraksa.
No ja jako człowiek wsi chcę jeszcze raz zabrać głos. Na przykład tak się złożyło, że tego strażaka w Dunajku niezbyt go tam kocham, ale, ale wiem też, że dofinansowania straż pożarna w Gołdapie jest na bardzo wysokim poziomie, szanowni Państwo. Oni mają wóz trzydziestoletni.
czterdzieści.
czterdzieści do kasacji. A dobrą sprawę powiedzmy, nie wiem, jakie mają dokumenty, żeby im wyjechać z garażu. No to jest prawie niemożliwe, ten wóz
Pan mówi, że trzeba
I jeśli mamy taki podarunek sto czterdzieści tysięcy, no to trzeba by jednak, no, czy ostatni, czy przedostatni raz, ale niech to kupią, mają i niech powiedzą, że przez trzy lata nie będą nam zawracali już o dotację.
Dziękuję bardzo. Pan radny Dziedzic prosił o głos. Proszę o ciszę. Pan radny Dziedzic był wcześniej.
Dziękuję panie przewodniczący, że pan dostrzegł moją rękę. Prawa mnie bolała, już to lewą musiałem podnieść. Daleko nie leciałem. Proszę Państwa, pewnego czasu poprzednia rada podjęła decyzję o modernizacji remizy w Dunajku. Zostały położone pieniążki, włożone pieniążki w spore i dzisiaj nie dawać tych sześćdziesięciu tysięcy to jest po prostu grzechem, moim zdaniem. Dlatego nie mieszajmy oświaty do straży pożarnej, bo to jest też jakaś siedziba dla tych mieszkańców. Mamy tam teraz prężnego pana sołtysa, który też jakieś środki zewnętrzne gdzieś tam kombinuje, stara się załatwić. Trzeba się cieszyć, że, że, że są te pieniążki, bo ten wóz jest im potrzebny, bo jeśli wyjdzie zamknąć to wszystko, to tak samo jakbyśmy stracili te pieniążki, które włożyliśmy w modernizację tego budynku, który tam funkcjonuje. Czy Grabowo jest w pobliżu, czy nie jest. Ja też bym chciał, żeby była straż w Zawieciach, żeby straż była może jeszcze w Skoczach, jak niektórzy chcieli, żeby reaktywować pewne, pewne straże pożarne, nie?
To nie są pieniądze, które naprawdę troskają tym budżetem. A jeśli ktoś daje, mamy schetynówki, proszę, to na, w nawiasie. Do schetynówek teraz będziemy mieli tylko trzydzieści procent do płacenia i też będziemy krzyczeć, że albo w oświacie. Trzeba będzie znaleźć te siedemdziesiąt i nie wiem w jakiej formie i skąd znajdziemy. Może to z oświaty będą akurat, ktoś też będzie potem szkołę.
Dziękuję bardzo.
Będę za tym, żeby te środki przyznać i kupić nowe.
Dziękuję bardzo. Pani Zosia Syperek.
Właśnie chciałam powiedzieć to, o czym mówił y, pan radny Dzienis, że jakiś czas temu wydawaliśmy środki finansowe na budowę y, właśnie tej straży pożarnej y, w Dunajku i wtedy wszyscy byliśmy za, więc teraz nie możemy odrzucić takiego prezentu w formie stu sześćdziesięciu tysięcy,
czterdzieści.
stu czterdziestu, a tylko sześćdziesiąt nam brakuje. Musimy koniecznie wydać te sześćdziesiąt tysięcy, żeby mieć nowy samochód. Przecież tamten trzeba będzie tylko remontować i do niego dokładać. Wreszcie trzeba go zlikwidować, żeby nie było tychże rupieci już w naszych jednostkach. I jestem, bardzo, zwracam się do wszystkich z prośbą, żebyśmy jednak zagłosowali za tym, żeby te sześćdziesiąt tysięcy dopłacić i żeby straż miała nowy samochód.
Dziękuję bardzo. Pan Antoni Banek.
No, może na całe szczęście, nieszczęście jestem w komisji tej rolnej i ja patrzę okiem obiektywnym, bo niektórzy radni, prawda, z terenu, no chcą tam, żeby u niego zrobić u niego. Nie, ja jestem taki, żeby widzę, gdzie jest potrzeba najbardziej, jest, są potrzeby, bo każdy, no, chce, żeby on u siebie zrobić, no bo jego wybiorą. Mnie wieś nie wybiera, ale jestem o, okiem obiektywnym i uważam, jak daliśmy na Dunajek, tyle zrobiliśmy, trzeba to zrobić, ten samochód trzeba kupić, ten stary samochód, prawda, nie będzie, prawda, na wypadek, nie wypadek, będzie jeszcze potem, będzie, nie dojedzie do wypadku i nie, ludzkie życie nie obroni, prawda, bo nie tylko oni gaszą pożar, ale, prawda, i bronią tego. Tak w związku z tym ja uważam te sześćdziesiąt tysięcy, a nie tam pięćdziesiąt tysięcy, sto czterdzieści i sześć, no i sześćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, sto dziewięćdziesiąt tysięcy na ten samochód trzeba kupić i nie ma to dyskusji. Ja uważam, nie ma na czym dyskutować. Dziękuję bardzo. Będę za przyznaję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać jeszcze głos w sprawie samochodu dla Dunajka? Nie widzę, z uwagi na to, że sprawa wzbudziła kontrowersje. Proponuję, żeby przegłosować wyasygnowanie środków w sumie wysokości dodatkowo sześćdziesięciu tysięcy złotych na zakup samochodu strażackiego do Ochotniczej Straży Pożarnej w Dunajku, biorąc pod uwagę to, że otrzymujemy na ten samochód dwie dotacje.
No to z nami nie ma się.
Pierwsza od wojewody dziewięćdziesiąt tysięcy, druga od Ochotniczych Straży pięćdziesiąt tysięcy. Kto jest za, e, za zapisem w budżecie o zakupie samochodu dla O S P Dunajek, poproszę o podniesienie ręki.
A może komisja by proponował, panie przewodniczący?
Tak.
Nie? Rada?
Tak, jeśli pani Lila dojdzie dołków w tym naszym głosowaniu, to tak, bardzo proszę, kto jest za przyznaniem określonej kwoty na zakup samochodu, poproszę o podniesienie ręki do góry.
Nie, ja policzę wszystkich.
Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście.
Kto jest przeciw? Nie widzę.
Jeden?
Nie widzę. Nie ma tak głosów przeciwnych.
A myślałam, Mariusz ma.
Kto się wstrzymał od głosu? Jedna osoba. Dziękuję bardzo.